Ja naprawdę nie żartuję, napisałam swoją własną książkę! Wesołych świąt! Z tej strony Elsa i witam was na moim kanale. Zanim przejdę do tematu odcinka, chciałabym powitać ostatnie pięć osób, które dołączyły do naszej rodzinki subskrybentów. Bardzo wam dziękuję, a w dzisiejszym odcinku opowiem wam, jak stworzyłam swoją książkę, czyli historię najpiękniejszego prezentu, jaki zrobiłam drugiej osobie. Zostawcie jeszcze tylko komentarz dla odratowania zasięgów o treści prezent. Będę bardzo wdzięczna za każdą waszą pomoc oraz odpiszę na każdy wasz komentarz. A teraz zaczynamy! Ogólnie tak, nie zgadniecie co, ale aktualnie trzymam w ręku swoją własną, napisaną, wydrukowaną, z piękną okładką zaprojektowaną przeze mnie książkę. To jest bardzo, ale to bardzo dziwne uczucie. Ja kiedyś pisałam, słuchajcie, książki i tak dalej i kiedyś wyobraziłam sobie, że kiedyś jakąś książkę wydam, jako jakaś będzie wydrukowana i ja teraz ją tak utrzymam. Tak na wstępie myślę, że warto o tym powiedzieć, że ta książka jest napisana dla Daniucha i ona opowiada historię naszej znajomości o tym, jak zaczęliśmy być razem. Ja jestem naprawdę w szoku. To jest niesamowite uczucie, troszeczkę taka abstrakcja, że to jest moja książka. Ona, ona została zaprojektowana przeze mnie w taki sposób, aby ona właśnie wyglądała na taką książkę ze sklepu. I jestem naprawdę w wielkim szoku, jakie to jest dziwne uczucie. Tutaj jest moje imię i nazwisko. Wszystko. Ja jestem naprawdę w szoku. I muszę wam przyznać, że ta książka ma sporą historię. I jeszcze jedna rzecz, że miałam o niej wam opowiedzieć chyba dwa lata temu na kanale, ale tego nie zrobiłam, ponieważ potrzebowałam przerwy i tego nie zrobiłam, ale właśnie, no dwa lata, co się stało? Słuchajcie, bo to jest druga wersja tej książki. Moja książka już miała wcześniej inną wersję, inny tytuł, inaczej wyglądała, inną miała okładkę, z tym, że tamta książka została przeze mnie wykonana w całości, nawet wydruk wszystkiego ja zrobiłam sama. I teraz opowiem wam, słuchajcie, historię, bo naprawdę myślę, że ten prezent ma wielką, gigantyczną historię. Także zacznijmy od samego początku, pięć lat wstecz. Tak też od razu na wstępie powiem, że ja nie mam żadnego scenariusza, nic, jedynie notatki, o czym powinnam wam powiedzieć, bo tak naprawdę to jest takie dziwne, że nie byłam w stanie napisać tego, rozpisać sobie, więc teraz jadę, bym powiedziała, na takim freestylu i będę wam mówiła całą, całą historię, czyli od początku, jak mówiłam, pięć lat temu, czyli pierwsza klasa liceum. Słuchajcie, pomysł na książkę wpadł do mnie przypadkiem. Po prostu oglądałam jakiś film albo przeczytałam post, że ktoś pisze książkę dla chłopaka i pomyślałam, że to w sumie byłby fajny pomysł na książkę i pomyślałam sobie, że ja się tego wyzwania podejmę, mimo że jak pisałam książki, jak już mówiłam wcześniej, to nigdy ich nie kończyłam, ale to postanowiłam, że skończę. Tak więc tą książkę, pierwszą wersję pisałam chyba z cztery miesiące. Zaczęłam, o ile dobrze mi się wydaje, w październiku?
A skończyłam w grudniu. Ta książka, jak już mówiłam, była przeze mnie wydrukowana. Jak już ją całą spisałam, wzięłam na pendrive'a i pamiętam, że po wigilii klasowej w moim liceum pojechałam do drukarni i ją wydrukowałam. Tak wiecie, że do takiego typowego papierniczego sklepu, gdzie mieli drukarkę i gdzie mogli wam coś wydrukować, na przykład do szkoły, to ja wydrukowałam tekst mojej książki. Następnie, jeszcze później chyba, albo tego samego dnia, albo jeszcze wcześniej, pojechałam do jeszcze innej drukarni wydrukować okładkę. To było w ten sposób, że oni po prostu wydrukowali mi papier, w sensie, że wiecie, że książkę, okładkę, którą zaprojektowałam, tą książkę, jak już ją wydrukowałam, musiałam ją zszyć. I tutaj wam będę wyświetlała zdjęcia, te, które mam. Tutaj akurat zdjęcie zszycia mam. Jak to wyglądało przed zszyciem i po zszyciu? Nie pamiętam, jakie mam tam zdjęcia, ale po prostu wam je tutaj pokazuję. Zszywanie tego zajęło mi naprawdę sporo czasu, bo chyba skończyłam około trzeciej, czwartej lub piątej, coś takiego. I następnie przeszłam do okładki. Jak to zrobiłam? Wzięłam taki stary, stary zeszyt, wyrwałam z niego wszystkie kartki i jak macie zeszyt, to ta okładka jest nieco twarda, prawda? Tak naprawdę ta okładka tej książki składała się z dwóch okładek, zeszytów. Więc ja je wycięłam, jakoś tam fajnie ułożyłam, dopasowałam do ilości kartek i już wiecie, jak już mogłam, jak już wiedziałam, ile w ogóle tych centymetrów tam, wiecie, tekstu będzie, no to już zaczęłam je oklejać. W trakcie klejenia tej okładki do tej starej książki zdarzył się mały wypadek. I naprawdę ja wiem, słuchajcie, to jest, to jest masakra, totalna masakra. Jestem ciekawa, co wy będziecie mieli w głowie, co nie? Bo ten wypadek sprawił, że poniekąd zniszczyłam tą książkę. A co się stało? Nakleiłam ją na odwrót! Naprawdę, było normalnie tyłu naprzód, jeszcze odwrócona. Jeju, jak ja sobie w ogóle o tym przypomnę. Ja byłam w takim stresie. Bardzo możliwe, że się popłakałam wtedy. No, było, słuchajcie, ciężko. Był również taki problem, że ja nie mogłam tej okładki oderwać, słuchajcie, bo bym zniszczyła całą książkę. Więc naprawdę, no, trudno, było bardzo, bardzo ciężko. Więc pomyślałam sobie, nie, no dobra, niech już tą książkę mu dam w taki sposób, bo jeszcze ją zniszczę. No i książkę on dostał i słuchajcie, mimo że ona była tył naprzód, to napisał mi, że jak ją zobaczył, otworzył w ogóle, bo ja wiedziałam, że jak on będzie otwierać ten prezent i gdybym nakleiła, wiecie, papier do prezentów dosłownie na książce, to że on by tą książkę zniszczył, więc wymyśliłam, że książkę schowam do pudełka. I słuchajcie, powiedział mi później, że faktycznie dobry to był pomysł. <laughs> No ale tak, otworzył pudełko i napisał mi, że się wzruszył, że naprawdę się ucieszył. Więc ja też byłam ucieszona, a później jak chciałam naprawić tą książkę, to mi nie pozwolił, bo powiedział, że to sprawia ta okładka, że ona jest wyjątkowa, więc pomyślałam, dobra, nie będę jej ruszać.
I słuchajcie, wracamy już do czasów teraźniejszych. Wracamy do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, do listopada, bo gdzieś w listopadzie albo koniec października myślałam sobie, co ja mu na święta zrobię. Bo poniekąd bo pomyślałam sobie, że wiecie, że no Danio ma już to, zrobiłam mu to, zrobiłam mu tamto, kupił, kupiłam mu to i co ja jeszcze mogę mu zrobić albo kupić. Bo wiecie, on ogólnie oprócz tej książki jeszcze dostał ode mnie mój własny rysunek em, i tak dalej, więc już mi się pomysły kończyły. Aż nagle pomyślałam w sumie, że ciekawym prezentem byłoby poprawienie tej książki, zrobienie ją jeszcze raz, ale już tak wiecie, profesjonalnie w drukarni. I tak pomyślałam sobie, że w sumie to nie jest głupi pomysł. I słuchajcie, zaczęło się. Zaczęłam szukać różnych tam stron, różnych tam, wiecie, drukarni i tak dalej. Kiedyś też wcześniej widziałam takiego TikToka, gdzie dziewczyna mówiła o tym, że ona swoją książkę wydrukowała, z tym, że nie mogłam znaleźć tego TikToka ani nazwy strony, bo ona tam podawała ją. No i ja tak kombinowałam, kombinowałam i trafiłam na jakąś tam stronę i wydawała mi się taka, wiecie, taka legitna, dobra. Naprawdę chyba przejrzałam pół internetu, jeśli chodzi o takie drukarnie. No i znalazłam tą jedną drukarnię i jeśli będziecie chcieli poznać jej nazwę, to napiszcie do mnie gdzieś tam na mediach społecznościowych, to ja ją oczywiście wam podam, bo polecam. I dobra, co było następnie? Ja ogólnie nie wiedziałam, o co chodzi. Widziałam tą stronę, widziałam, jak to wygląda, jak się zamawia, jakie opcje są. A ja nie wiedziałam, o co chodzi, więc co postanowiłam? Postanowiłam napisać do Diory, bo Diora ogólnie ogarnia te tematy i pracowała kiedyś w drukarni. Więc napisałam do Diory, wysłałam, o co chodzi, co jest i ona mi wszystko wytłumaczyła, a na dodatek poprosiła jeszcze swoją znajomą, która nadal pracuje w drukarni i naprawdę mi dobrze pomogły i bardzo wam jeszcze raz dziękuję, bo ja tą książkę mam w dłoni i jest idealna, jest przecudowna. I dobra, słuchajcie, wracamy. Co było dalej? No dalej, ja się na tej stronie zarejestrowałam, stworzyłam konto i słuchajcie, no ogólnie pomyślałam sobie wcześniej, że pewnie gdzieś tam mam pendrive'a z tym plikiem tej starej książki, co nie? Nie. Ja tego pendrive'a zgubiłam. Nie miałam go. Nie miałam w ogóle tych treści, nie miałam niczego. Co postanowiłam? Postanowiłam, słuchajcie, tą starą książkę, że tak powiem, pożyczyć od Daniucha. Tak wiecie, tak po cichutku, co nie? I tak dalej. No, powiedzmy, <laughs> że to było ciekawe, ale też kto normalny zrobiłby komuś prezent, zabrał go i poprawił, nie? I, i oddał dwie wersje. <laughs> No ja, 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 ja to zrobiłam. No, tak jakby, tak jakby wyszło, nie? Tak jakby wyszło. I tak, słuchajcie, jak Dania był zajęty czymś w piwnicy, to ja poszłam do jego pokoju i po cichu tą książkę spakowałam do swojej torebki i zaczęłam tą książkę przepisywać. No tak, no bo jak nie miałam pendrive'a, to ja kartka po kartce przepisywałam całą, całą książkę. I miałam taki pomysł, żeby każdego dnia przepisać jeden rozdział i ten sam rozdział poprawić od razu. Szczerze mówiąc, gdy tą książkę przepisywałam, to aż byłam w szoku, że ona mnie tak bardzo denerwuje. Słuchajcie, tu chodziło o to, jak ona była napisana, jakim stylem. I z dzisiejszej perspektywy naprawdę się dziwię, że na tamten moment, gdy pisałam tą pierwszą wersję, byłam z niej naprawdę dumna. Dzisiaj mam ochotę ją schować gdzieś pod poduszką. Gdy byłam na uczelni podczas zajęć, nie wiedziałam, kto do mnie dzwoni. Myślałam, że to jakiś gościu z C V, bo ja wysłałam C V i może to ktoś do mnie właśnie w sprawie tego C V dzwonił czy coś takiego. A się okazało, że to dzwoniła osoba z tej drukarni. A ja, słuchajcie, jeszcze nawet nie zapłaciłam, jeszcze nie złożyłam zamówienia, a ja już dostałam telefon. Co przyznaję, że sprawiło, że poczułam takie zaufanie do tej drukarni. I ja gadałam z tym facetem, z tym panem i on mi tłumaczył wszystko, pytałam i ja mu powiedziałam, że no ja planuję napisać książkę i ona będzie taka i taka. I on już mniej więcej mi powiedział, co mam robić, jak to będzie wyglądało. I okej, słuchajcie, na tym się skończyło. I któregoś tam dnia napisałam do niego pytania, tak wiele, wiele pytań, słuchajcie, bo ja pomyślałam, że zanim złożę zamówienie, to wpierw wszystkiego, wszystkiego się dowiem, co tylko mogę. Więc napisałam gdzieś wszystkie moje pytania odnośnie tego, jak to wygląda, jak ten druk przebiega i tak dalej. I słuchajcie, wysyłam tego maila i tak czekam, czekam. Nie dostaję żadnej odpowiedzi, to myślę sobie, że dobra, to napiszę jeszcze raz. I tak czekam, czekam, nic. I pomyślałam, że do niego zadzwonię. I co się okazało? Że moje maile wylądowały w spamie i dlatego mi nie odpisał. Także sprawę już wtedy wyjaśniliśmy i się dowiedziałam tego, co miałam się dowiedzieć. Przy okazji też dopytałam się o lakier. Słuchajcie, jest takie coś, jak macie książkę, to ta książka ma takie błyszczące coś, czuć to pod palcem, co nie? Taki lakier do paznokci. I ja chciałam, żeby ta książka była taka, wiecie, wyjątkowa, taka mega, mega super dopieszczona. I ja go pytam, jak to się robi. Powiedział, że mi wyśle filmik, jak to się robi, i tak dalej, i tak dalej. I ja myślę sobie, super, będzie mega fajnie. Tylko pomyślałam sobie, dobra, ale zanim złożę zamówienie, to w ogóle sprawdzę, czy aby na pewno jestem w stanie tą warstwę, warstwę U V zrobić. Bo o to chodziło, że ja musiałam im to przygotować w programie graficznym.
I ja nie wiedziałam, czy ja dam radę, więc pomyślałam sobie, że złożę zamówienie, jak już będę pewna, że to umiem zrobić, bo wiecie, no troszeczkę byłoby kicha, gdybym zrobiła zamówienie, złożyła je, dała tą warstwę U V, ten lakier, a potem się okazuje, że nie umiem go zrobić, a trzeba. I co potem, nie? I ja, słuchajcie, następnego dnia, jak już gadałam z nim i już dostałam ten filmik z informacją, tutorialem, jak to zrobić, no to zaczęłam, wzięłam się za projektowanie książki. Zrobiłam taką wstępną okładkę takiej, wiecie, pierwszej strony i próbowałam zrobić tą warstwę U V. No i mu ją wysłałam. A on mówi, że no niestety, ale nie ma, nie działa. W tamtym momencie już mniej więcej miałam tą książkę napisaną, tak już mniej więcej, mniej więcej, bo tam jeszcze było do poprawy wiele rozdziałów, ale sądziłam, że na pewno tyle będzie i tyle stron, bo już mniej więcej miałam to przepisane wszystko i ładnie poukładane, tylko wiecie, tam poprawić, tam parę jakichś zdań pozmieniać, pousuwać i tak dalej, i tak dalej. I w tym mailu, gdzie pisał mi, że nie ma tej warstwy, napisał mi, że no, żebym tylko podała, e, wiecie, ilość kartek, żeby on mógł wymierzyć, wyliczyć, ile e, musi wynosić krawędź. No i ja mu to wysłałam, on mi e, wysłał wymiary tej krawędzi i następnym razem, gdy chciałam tą warstwę U V zrobić jeszcze raz, to zrobiłam tą układkę jak należy, czyli pierwsza strona, krawędź i ta tylna, tylna strona. I jak tą okładkę zaprojektowałam, no to jeszcze raz przystąpiłam do stworzenia tej warstwy U V. Wysyłam i co się okazuje, znowu jej nie ma. Ten pan, bym powiedziała, że był naprawdę taki cierpliwy i widać było, że chciał mi on pomóc. Więc on pytał, czy pani dostała ten filmik, czy wszystko się zgadza, czy tam wszystko jest jasne, a ja mówię, że wie co, wie co pan, ja tego programu nie mam i jest mi to ciężko e, zrobić w tym programie. I żeby też nie tracić mojego czasu i pana, to spróbuję tą warstwę zrobić jeszcze raz i jeśli to się nie uda, no to po prostu zrezygnuję już z tej warstwy U V, żeby wiecie, nie tracić czasu ani mojego, ani jego. Tak więc przystąpiłam do kolejnej próby stworzenia tej okładki i słuchajcie, znowu nie wyszła. Pan mi napisał, żeby tam głowa do góry, uda się, wszystko będzie super. On mi jeszcze w ogóle napisał, że nawet mi sam tą warstwę zrobi. A ja mu odpisałam, wie pan co, ja wiem jak to jest z tymi drukarniami i ile państwo mają pracy na święta. Nie chciałabym tej pracy państwu jeszcze tej dorzucać. I też y, goni nas czas, no bo wiadomo, trzeba tą książkę zrobić, musi ona w ogóle jeszcze przyjść. I na przyjście tej książki z tą warstwą U V trzeba było czekać, uwaga, jedenaście dni, ale nie tak, wiecie, normalnie jedenaście, tylko jedenaście roboczych, czyli poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek. Tak więc naprawdę było krucho z czasem. A ja też, no nie powiem, nie ukrywam, bardzo się stresowałam, bo chciałam, żeby to wyszło. Ale no, wyszły takie problemy, problemy i postanowiłam, że no trudno, niestety Muszę z tej warstwy zrezygnować. Tak więc już na spokojnie, bo już czasu przez to, że zrezygnowałam z tej warstwy, miałam nieco więcej, bo czas realizacji i dostawy zajmował sześć dni i też roboczych, tak, też roboczych. Więc tego czasu miałam więcej, więc też miałam więcej luzu, swobody i słuchajcie, ogólnie jak pisałam tą książkę i robiłam okładkę, to mało spałam. Mało spałam, wiele rzeczy bym powiedziała, że zaniedbywałam i było mi bardzo, ale to bardzo ciężko. Więc gdy zrezygnowałam z tej warstwy, to wzięłam sobie dzień czy dwa wolnego od tej książki, żeby wiecie, odpocząć tak i, e, i zregenerować siły. Tak też więc, jak już wiedziałam, że tej warstwy U V nie zrobię, że będzie tyle i tyle stron, to złożyłam, słuchajcie, zamówienie. I złożyłam te zamówienie pierwszego grudnia, a tak, taka informację podam, że telefon mniej więcej od tego pana dostałam czternastego listopada, więc wyobraźcie sobie, ile tego czasu na to musiałam poświęcić, na napisanie, na przygotowanie tej okładki i dopiero pierwszego grudnia miałam mniej więcej przygotowane pliki. Z tym, że musiałam tą książkę jeszcze bardziej poprawić, a jak dobrze wiecie, ja studiuję, nie miałam tego czasu za wiele, więc dopiero piątego grudnia mogłam wysłać pliki, bo piątego grudnia już mniej więcej miałam wszystko przygotowane. I słuchajcie, wysłałam pliki. I co się okazało, że są błędy, bo jeszcze ogólnie oprócz tego zamówienia i tych pieniędzy, które musiałam wydać na realizację książki, to pomyślałam, że jeszcze dokupię taki specjalny pakiet, gdzie oni mi wszystko dokładnie sprawdzą, żeby wiecie, żeby nie wyszło, że coś ta książka przyjedzie, a tu coś będzie nie tak, tutaj coś krzywo, tutaj jakiś zły rozmiar, więc pomyślałam, że kupię właśnie taki pakiet i że oni mi to tam fajnie wszystko zrobią, pokażą, naprawią e, i wskażą te wszystkie, wszystkie błędy. I tak, dostałam informację, że w pliku jest aż pięć błędów. Wśród tych błędów zostało mi wymienione zły rozmiar, brak spadu, brak osadzenia czcionek, zła rozdzielczość i zła skala barw. Okazało się, że faktycznie rozmiar był zły i gdy naprawiłam problem rozmiaru, to i od razu naprawił się problem spadu. Rozdzielczość również ogarnęłam, natomiast jeśli chodzi o skalę barw i osadzenie czcionek. Skalę barw poprawiłam w okładce. Natomiast jeśli chodzi o czcionki, wiedziałam, że tu chodzi o Worda, czyli o program, w którym przygotowywałam treść. I gdy przygotowywałam ten, tą treść, wysyłałam im jako po raz pierwszy, to ja tą treść eksportowałam. Natomiast tym razem zapisałam jako. Ponieważ wiecie, tam w Wordzie jest taka opcja, że zapisz te czcionki i tak dalej, i tak dalej. I sądziłam, że prawdopodobnie przez to, że wyeksportowałam, no to te czcionki się nie osadziły. A osadzenie czcionek to jest to, że jeśli macie tekst i on ma jakąś swoją czcionkę, To, że gdy wyślecie ten tekst do kogoś innego, on może mieć tą czcionkę inną albo jej w ogóle nie może mieć. I wtedy ten tekst wygląda totalnie inaczej. Tak więc, gdy już byłam pewna, że na pewno wszystkie pliki są ok, to ja jeszcze raz im je wysłałam. Co się okazało? Znowu są błędy, tym razem są dwa, czyli nie zgadniecie. Osadzenie czcionek, skala barw. I ja pomyślałam sobie, o co tutaj chodzi, więc do nich zadzwoniłam, bo może jakiś błąd, może to jakaś pomyłka. Co się okazało, to nie jest błąd, to nie jest pomyłka. Te dwa błędy odnosiły się do treści. I co się okazało, że Word nie osadza tych czcionek, on tego nie robi. Problem również się pojawił, jeśli chodzi o skalę barw, z tym, że ja z tym gościem się dogadałam, że jeśli chodzi o to, to nie muszę tego robić, no bo i tak treść ma być czarno-biała, więc tutaj ta skala barw nie ma już nic do mówienia. Wtedy też dogadałam się z tym gościem, że aby osadzić te czcionki, to żebym zrobiła inny format, czyli wysłała treść w pliku J P G. Natomiast słuchajcie, w Wordzie nie ma czegoś takiego jak eksportowanie tekstu do obrazu, do J P G. Tak więc musiałam szukać jeszcze innego rozwiązania, gdzie plik P D F-a mi przekonwertuje na J P G. I się dogadałam też z nim w ten sposób, że pierwsza strona to jest jedno zdjęcie i to zdjęcie ma tytuł jeden, tak? Czyli pierwsza strona w dokumencie, pierwsza strona, pierwsze zdjęcie numer jeden. Tak też wyobraźcie sobie, że mając sto trzydzieści sześć stron, musiałam mieć tych zdjęć sto trzydzieści sześć. I jak już mówiłam, w tego Wordzie nie ma, ale słuchajcie, znalazłam, że jest taki program jak Adobe Acrobat Pro, coś takiego, i on to akurat ma. Tak więc postanowiłam wziąć wersję próbną, no bo to jest dosyć drogi program, więc, a ja potrzebowałam go tylko w sumie na chwilę, więc wzięłam wersję próbną. I zrobiłam tak, jak się umówiliśmy. Ja zrobiłam te J P G, wszystko się udało, jakoś była piękna, nawet słuchajcie, skalę barw się udało zrobić i wysłałam. Z tym, że nastąpiło chyba pewne niedogadanie się, bo ja wysłałam ten plik, a się okazało, że nie mogą tego przyjąć. Tak więc musiałam, słuchajcie, wymyślić coś. E, a też nie chciałam czekać na odpowiedź tego pana, który mi pomagał, no bo mi strasznie zależało na czasie. Więc postanowiłam, że po prostu zostawię tego akrobata, bo ja jeszcze go tam, wiecie, tą wersję próbną czy czegoś tam nie wyłączałam, bo byłam pewna, że może mi się jeszcze przydać, że coś znowu nie wypali, że coś będę musiała poprawić. I to był dobry pomysł. Dobrze zrobiłam, bo w tym programie okazało się, że ja te czcionki mogę osadzić. I słuchajcie, to zadziałało, bo jedenastego grudnia dostałam informację, że z tymi plikami wszystko jest już okej. Wszystko było okej. I jak ja się cieszyłam, słuchajcie, dostałam maila, że z tymi plikami już jest wszystko w porządku Jak ja się ucieszyłam normalnie, aż zaczęłam normalnie uderzać ręką w stół, bo tak się ucieszyłam. Osoby wokół mnie aż normalnie popatrzyły na mnie, bo to było na przerwie w ogóle, między zajęciami i tak popatrzyli na mnie, a ja taka szczęśliwa, że jest, udało się, książka będzie, będzie prezent, udało się, zdążyłam. Udało się. Naprawdę, słuchajcie, tyle miałam problemów z tą książką, że ja dostałam takiej, wiecie, takiej ulgi, taką wielką ulgę poczułam, że jest, uda się, uda się, będzie super, super prezent. Tak też tego samego dnia dostałam informację, że książka jest w druku i co? Pozostało mi jedynie czekać. Tak więc czekałam, czekałam i dostałam informację, że książka już jest gotowa, że czeka na odbiór kuriera. I też dostałam informację, że no przyjdzie dzisiaj, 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 że etykieta jest i tak dalej. A ja wchodzę na tą stronę, gdzie już miałam ten numer śledzenia, mogłam tą książkę sprawdzić, gdzie ona jest, co się z nią dzieje, a ja patrzę, że ten kurier tej paczki jeszcze nie odebrał. I ja nie wiem, co się dzieje. Tak więc zadzwoniłam do niej, się dowiedziałam, a oni powiedzieli, że no, kurier był. Także paczka została odebrana. Czytałam, czytałam, że kurier, jeśli jest ta etykieta, to on przyjeżdża następnego dnia. I słuchajcie, ja do nich dzwoniłam w poniedziałek, etykieta była nadana w sobotę yy, i nie miałam tej informacji, gdzie ta paczka ciągle jest. Tak więc słuchajcie, mamy kolejny dzień i dostaję informację, że tak, paczka została odebrana. I już miałam datę, że ona przyjedzie dwudziestego grudnia. No i dobra, słuchajcie, ja tak patrzę, mijają dni, tak, i mamy dwudziestego grudnia. Dostaję informację, że paczka jest opóźniona i ja się zaczęłam bać, co się dzieje, gdzie ta paczka, czy, czy ona w ogóle dojedzie? Tak więc jeszcze tego samego dnia do niej zadzwoniłam, żeby się dowiedzieć, co się stało. No bo tam pisało, że jakieś problemy operacyjne czy coś takiego i ja przeczytałam, że to może wynikać z jakiegoś błędnego adresu, z błędnych danych albo też innych powodów. Tak więc, żeby wiecie, uspokoić się, zadzwoniłam do supportu i dostałam taką informację, że jeśli chodzi o dane, to wszystko jest w porządku, tylko jest problem z załadunkiem. I powiedziała też, że jeśli następnego dnia e, ten status, że opóźniony się nie zmieni, to żebym się z nią skontaktowała. I co się okazało? Słuchajcie, następnego dnia to ta paczka przyjechała do mnie i zamiast być dwudziestego, to przyjechała do mnie dwudziestego pierwszego. Hejka, jest to mały update do tego, co już wcześniej nagrałam. Dzisiaj jest ósmego stycznia. Ja ten film chciałam wstawić piątego, nie, nie piątego, dwudziestego piątego grudnia, ale mi się nie udało, bo oczywiście są święta. Miałam też e, sporo rzeczy na głowie, jakieś wyjazdy, pomaganie w domu, przygotowywanie wszystkiego. Dlatego też ten film jest dopiero dzisiaj. Tak też Danio otworzył prezent i jak możecie się domyślić, oczywiście bardzo mu się spodobał i aż pomyślał, że Ta książka faktycznie jest gdzieś do kupienia. Na koniec tej historii chcę podziękować wszystkim, którzy wiedzieli o tej książce i mnie wspierali. Życzę wam jeszcze raz wesołych świąt i jeśli film się wam spodobał, to zapraszam do zostawienia na dole komentarza i koniecznie dajcie znać, co wy dostaliście pod choinką i co myślicie o prezencie, jaki przygotowałam dla Daniucha. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia! Bajo!